Dramatyczne chwile w programie Martyny Wojciechowskiej. Umierał na moich oczach. Mija dwadzieścia lat od tragicznego w skutkach wypadku samochodowego. Choć Martyna Wojciechowska wówczas uszła z życiem, jej kolegi z planu nie udało się uratować. Podróżniczka wróciła wspomnieniami do tej ponurej chwili, zdradzając przy tym, jakie towarzyszyły jej wówczas emocje. Martyna Wojciechowska wróciła wspomnieniami do tragicznego zdarzenia sprzed lat. Martyna Wojciechowska znana jest jako osoba nieustraszona, żądna przygód i nowych doświadczeń. Od lat pracuje przed kamerami, zabierając swoich widzów w odległe krańce świata, pokazując im przy tym kulturę i codzienność tamtejszych mieszkańców. Choć cieszy się niemałą popularnością i zainteresowaniem fanów, zwykle niewiele mówi o swoim życiu prywatnym, skupiając się jednocześnie na zawodowych osiągnięciach. Tym razem odeszła od tej reguły i wróciła wspomnieniami do tragicznego zdarzenia, które miało miejsce dwudziestu lat temu. Tragiczna śmierć przyjaciela Martyny Wojciechowskiej. Martyna Wojciechowska opublikowała na Instagramie poruszający wpis. Wróciła w nim do tragicznych wspomnień sprzed dwudziestu lat. To właśnie wtedy doszło do wypadku samochodowego, w którym śmierć poniósł jej przyjaciel, a zarazem współpracownik Rafał Łukaszewicz. Co wówczas się wydarzyło? Była noc z siedemnastego na osiemnastego października dwa tysiące czwartego roku. Realizowaliśmy odcinek programu Misja Martyna na Islandii, było późno, padało, kierowca wpadł w poślizg, dachowaliśmy, wspomina Martyna Wojciechowska. Niestety wypadek ten niósł za sobą tragiczne skutki. Podróżniczka, jak wspomina w opublikowanym wpisie, miała złamany kręgosłup, a lekarze nie dawali jej szans na powrót do pełnej sprawności. Witek Szczepan, który był operatorem, był w stanie ciężkim, zaś Rafał Łukaszewicz, który również był operatorem kamery, poniósł śmierć. Podróżniczka zdradziła, że umierał na jej oczach. Rafał Łukaszewicz, mój przyjaciel, operator kamery, kochający mąż, tata dwójki wspaniałych bliźniaków, wtedy zaledwie trzyletnich, umierał na moich oczach, a ja chciałam wierzyć, że to wszystko się nie dzieje.
Rafał nie przeżył. Drugi operator, Witek Szczepan, był w stanie ciężkim. Ja miałam złamany kręgosłup i na wiele miesięcy zostałam unieruchomiona, a lekarze powtarzali mi, że już nigdy nie wrócę do pełnej sprawności, do swojego życia sprzed wypadku, napisała podróżniczka. Martyna Wojciechowska poruszona śmiercią przyjaciela. Padły wzruszające słowa. Następnie Martyna Wojciechowska opowiedziała o emocjach, jakie towarzyszyły jej po tym zdarzeniu. Przyznała, że zadręczały ją kłębiące się w głowie myśli, które kazały się jej zastanawiać, dlaczego tak się właśnie stało i co było powodem, dzięki któremu przeżyła. Nie ukrywała, że wiele nocy spędziła bezsennie, płacząc z bezsilności. Przepłakałam wtedy wiele nocy, dni przechodziły w tygodnie. Dlaczego on, a nie ja? Pytałam. Nie chciałam się budzić, wtedy wolałabym zniknąć. Dlaczego ocalałam? Po co? Powtarzałam, możemy przeczytać. Podróżniczka zdradziła, że to straszne zdarzenie zmusiło ją do pewnych przemyśleń, przez które doszła do pewnych wniosków. Zrozumiała, że nie może zmarnować tego, że cudem przeżyła, przez co postanowiła, że będzie nieść dobro innym, a życie przeżyje podwójnie, za siebie i za zmarłego przyjaciela. Na koniec swojego obszernego postu Martyna Wojciechowska wspomniała o najbliższych Rafała Łukaszewicza, którzy musieli podnieść się po tej tragedii i iść dalej. Zdradziła, jak obecnie wygląda ich życie i nie ukrywała, że przez ostatnie dwadzieścia lat wiele się u nich zmieniło. Podróżniczka podkreśliła również, że upływający czas nie wpływa na odczuwanie tęsknoty, która nadal jest ogromna. Brakuje nam tu ciebie. Po dwudziestu latach tęsknota nie maleje. Ale wierzę, że kiedyś gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, prawda? Napisała Martyna Wojciechowska.